Promuje Gromdę, i której właścicielem jest pospolity przestępca, a kanał sportowy jest patronem medialnym Gromdy.
Chciałbym od niego usłyszeć. Marcin, zdenerwowany jesteś coś.
Nie, nie, nie. Krzysiu, dlaczego?
Wyglądasz na zdenerwowanego.
No coś.
No jakoś czerwony na twarzy się zrobiłeś.
Krzysiu, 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 opowiedz Państwu, dlaczego kanał sportowy...
Tak. Co mam opowiedzieć? Powiedz Marcin, co mam Państwu powiedzieć?
Dlaczego
Nie napierać, nie napierać.
kanał sportowy promuje bandytów?
Tak. Kanał sportowy promuje bandytów.
Tak, z Gromdy. Walczy tam wielu kryminalistów, a właścicielem jest pospolity przestępca.
Gdybyś oglądał moje filmy, dobra.
Wytłumacz.
Tłumaczę ci, tylko teraz mi przez chwilę nie przerywaj. Teraz mi przez chwilę nie przerywaj. Są grzechy, grzeszki i zbrodnie. Wziąłeś na twarz swojej organizacji symbol najbardziej zbrodniczej organizacji przestępczej w Polsce i nie możesz zasłaniać się Biblią, nie możesz się zasłaniać innymi przestępcami, żeby powiedzieć, że ty robisz dobrze. To jest szczyt hipokryzji. To, co ty wyprawiasz, nie mieści się w głowie.
Ale ty miałeś odpowiedzieć dlaczego, ale miałeś odpowiedzieć dlaczego, nie odpowiadasz na pytanie.
Wziąłeś Andrzeja Słowika, a to, że jacyś ludzie mieli kiedyś problemy z prawem,
Dlaczego? Jakie sprawy? Ty wiesz, za co siedział Grabowski?
powiedz mi.
No dlaczego nie sprawdziłeś?
No powiedz mi, ale no powiedz mi, no to powiedz.
Ale ja wiem za co. Za pospolite przestępstwa.
Co to jest pospolite przestępstwo?
Krzywdził ludzi, pospolite przestępstwa.
No dobrze, co to jest pospolite przestępstwo?
Jest, no to sobie sprawdź w rejestrze.
Czy był liderem zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym?
Był jednym z liderów. Był jednym z liderów.
Czy był liderem?
Był jednym z liderów.
Dobrze.
Sprawdź sobie, ale nie wytłumaczyłeś, dlaczego kanał sportowy jest patronem bandytów.
Grupy przestępczej o charakterze zbrojnym, tak?
Nie wytłumaczyłeś.
To ci tłumaczę, to ci tłumaczę.
Proszę powiedzieć.
Mnie nie interesuje Gromda, bo nie interesują mnie podrzędni przestępcy.
Jak nie interesuje cię, jak kanał sportowy jest na ich ściankach?
Dobrze? Nie interesuje mnie. Nie interesuje mnie. Jestem udziałowcem kanału sportowego.
Jesteś na ściankach, jesteś na...
Interesują mnie. Nie krzycz, bo nie, Marcin, albo krzyczysz, albo mówisz.
W kanale sportowym, w kanale sportowym występowali zawodnicy Gromdy.
Ale nie krzycz. Tak, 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 tak.
Występował Grabowski, pospolity przestępca. Dlaczego się od tego odcinasz?
Co to znaczy pospolity przestępca? Taki jakich wielu. Jak znam znaczenie pospolity, tak?
Nie, nie jakich wielu, to się dowiedz, za co siedział Grabowski.
Ale znasz znaczenie słowa pospolity.
Tak.
Pospolity, czyli jaki często spotykany przestępca, tak? Taki jakich wielu, tak?
Pospolity to zna tak, jest wielu takich przestępców.
Pospolity, tak.
I wy go, ale ty cały czas nie odpowiadasz na pytanie.
A ilu jest takich przestępców jak Słowik? No nie, pytam się ciebie, co to znaczy pospolity.
Dlaczego? Nie. Dlaczego?
Słownikowa definicja słowa pospolity.
Czyli popełniał bardzo pospolite, złe rzeczy. Rozumiesz?
Pospolity przestępca, czyli taki, jakich często można spotkać, tak?
Tak. Teraz nie, no chyba w kanale sportowym na co dzień. To prawda.
Nie no, pospolity, no, staram się zrozumieć to słowo.
W kanale sportowym na co dzień można spotkać samych przestępców, prawie że.
Okej.
Oprócz
Tak samo jak TVP Info.
tego, że pracują tam ludzie bez wyroków, można tam spotkać wielu przestępców.
Okej.
Na przykład przed galą Gromda występują tam zawodnicy, którzy są kryminalistami, promuje się tą galę i właściciel tej organizacji Gromda, Mariusz Grabowski, przestępca, jest pospolity, jest tam traktowany z wszystkimi honorami i nie mów mi, Krzysiu, że to nie ty, to nie ty, ale wytłumacz dlaczego.
Czyli pospolity. No właśnie. Dobra, to teraz ja. To teraz ja mogę powiedzieć? Ale to tak chciałem wytłumaczyć właśnie.
Dlaczego?
No więc bardzo się cieszę, że Marcin jakby rozdzielił pospolitych przestępców od liderów mafii pruszkowskiej. Uważam, że to rozdzielenie jest absolutnie kluczowe. I pospolici przestępcy rzeczywiście uważam, że mają powrót do świata. Natomiast gdy Jak gdy liderów zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym wsadza się na tronie do muzyki z filmu gangsterskiego i na tym chce się zbijać kapitał na porównaniach do mafii, do krzywd ludzkich, to jest po prostu maksymalne przegięcie. To jest coś, ale przestań krzyczeć, przestań krzyczeć, ale przestań krzyczeć, przestań krzyczeć.
Ale cały czas nie odpowiedziałeś, dlaczego kanał sportowy jest patronem bandytów. Nie odpowiedziałeś.
Bo ja wolę, jak bandyci się biją w klatkach, tak jak ty się bijesz z jakimś gangusem teraz z Pruszkowa, co też jest równie żenujące i pokazuje twój upadek sportowy, że dzisiaj bijesz z jakimś 60-paroletnim facetem, który kiedyś był gangsterem i uważasz, że to jest w ogóle fajne. No w porządku, nie wiem, za rok to chyba ze Świętym Mikołajem będziesz się bił.
Ale czemu nie mówisz cały czas o tym, ale nie odpowiedziałeś cały czas na pytanie.
Natomiast okej, tacy ludzie niech sobie...
Dlaczego kanał sportowy jest patronem bandytów? Nie odpowiedziałeś.
Odpowiedziałem, tylko ty nie rozumiesz, bo ty zawsze nie rozumiesz, jak ja ci odpowiadam.
Nie odpowiedziałeś. Nie odpowiadasz, nie odpowiadasz ludziom, nie odpowiadasz.
Marcin, bo ja rozdzielam pospolitych przestępców od szefów mafii pruszkowskiej, a ty tego nie robisz, a ty tego nie robisz, a ty tego nie robisz.
Czyli kanał sportowy może reklamować bandytów i jest wszystko w porządku, tak? Czyli kanał...
Pospolitych przestępców.
Możesz odpowiedzieć na pytanie?
Odpowiedziałem ci.
Kanał sportowy może reklamować i promować bandytów i jest wszystko w porządku.
Odpowiedziałem ci na pytanie. Nie promować, bo my nie sadzamy na tronie.
Jak nie promować? Jak on tam występuje i promuje swoją galę?
Marcin, pospolity...
No co ty opowiadasz?
Patrz, pokażę ci to na rękach, bo może nie rozumiesz. Pospolity przestępca, szef mafii pruszkowskiej.
Jesteś hipokrytą. Jesteś hipokrytą.
Rozumiesz?
Promujesz bandytów.
Ale popatrz, popatrz, popatrz. Na górę popatrz.
Ilu bandytów wystąpiło w Słuchaj.
Szef mafii pruszkowskiej, pospolity przestępca. Szef mafii pruszkowskiej.
Tak?
Albo odwrotnie.
A dlaczego zapraszasz do programu TD, który wykorzystał Słowika do swojego teledysku i prowadzisz z nim rozmowę?
Szef mafii pruszkowskiej, pospolity przestępca. Patrz. Ja go nie zaprosiłem. Patrz.
Dlaczego z nim prowadziłeś rozmowę?
Nawet się nie przygotowałeś, ja nie prowadziłem przy tobie rozmowy.
A kto prowadził?
Panie Stanowski, ale co pan pokazuje? Różnicę poziomów
Tomasz Smokowski. Zobacz,
A czemu to nie
intelektualnych między wami.
zobacz, zobacz, tu jest, jeszcze raz, bo nie rozumiesz.
zniknęło z kanału? Czemu nie zniknęło? No.
Szef mafii pruszkowskiej, pospolity przestępca, tak?
Tak. I Stanowski tutaj, hipokryta.
Tu? A, okej, w porządku, ja to znam.
Może wam drabinę przyniesiemy?
Szef mafii pruszkowskiej, pospolity przestępca. Albo jak zamienimy stronami, to będzie tak. Ale to nie jest tak.
Czyli kryminalistów, przestępców można, Słowika nie można.
Rozumiesz? Tutaj Słowika nie może.
Tak? A kryminalistów, których ty promujesz, można.
Słowika nie może.
Ale odpowiedz.
Słowik jest największą kreaturą polskiej zbrodniczej Polski, jaka była w latach 90.
Ale.
Jest człowiekiem, który niszczył ludzi, jest człowiekiem, który dopuszczał się kierowania grupą, która była postrachem Polski, a ty przy swojej upadłości sportowo-finansowej uznałeś, że on ci wypromuje galę. Nie wypromuje ci gali, zrobił ci kupę wstydu i z tym wstydem będziesz musiał żyć do końca życia.
A powiedz mi, jak ty sobie poradzisz z tą hipokryzją, kiedy wszyscy pytają cię, że u ciebie w programie...
Do końca życia. Ja sobie poradzę. Natomiast nie, tylko ty pytasz, tylko ty pytasz. Nie zauważysz tego?
Nie, no, ale ty tego nie odpowiadasz na to pytanie.
Ale ja ci odpowiedziałem.
Kanał sportowy promuje bandytów i ty nie masz z tym problemu. Nie masz z tym problemu.
Tak, tak.
Tylko masz problem
Pospolitych przestępców niech sobie promuje. Tak, że jest szef mafii pruszkowskiej.
dlatego, bo robi to konkurencja.
Nie.
I tym się zajmie UOKiK. Wiesz dlaczego?
Wiesz, tak, zajmie się.
Bo twój UOKiK, ponieważ twój partner biznesowy Mateusz Borek tworzy ten projekt z Gromdy i zajmują i robią sprzedaż pay-per-view.
Ale wiesz, jak się zajmie? Po pierwsze napisz dobry kod pocztowy. Najpierw pisz dobry kod pocztowy, żeby pismo od ciebie przyszło.
I teraz twoi bandyci, którzy są w tej Gromdzie i których wy promujecie, są cacy, A Słowik jest B.
Dobrze.
Czyli bandyci Krzysia Stanowskiego są super, a Słowik jest B.
Najpierw, drogi Marcinku, postaraj się dobrze wysłać list składowy kod pocztowy.
Dojdzie, dojdzie, Krzysiu, dojdzie.
Obawiam się, że może nie dojść.
Dojdzie, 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 dojdzie.
Przepraszam panią, musimy się dogadać jakoś.
Natomiast cieszę się, że dojdzie. Znaczy, bardzo chciałbym z tobą jakieś sprawy sądowe, tylko boję się, że ty przy swoim bankructwie i niewypłacalności nie jesteś w stanie wywiązać się z żadnego przegranego procesu.
To zapytajmy się, czy pan Marcin przyniósł dzisiaj zegarek, bo pan Krzysiu napisał, że pan zegarek to zabrałem.
Więc
Tak?
Może pan pokazać, czy ma?
Oczywiście.
i to twój?
Tak.
Twój?
Pożyczony.
Pożyczony.
Nie, żona mi dała.
Żona ci dała.
Tak, żona mi dała.
A dobrze się ty czujesz, że wszystko masz na żonę?
Tak, mam zamożną żonę.
Tak? Tak?
Tak, trafiła mi się.
I nie czujesz się głupio, że komornik nie jest w stanie nic z ciebie ściągnąć?
Nie, nie, nie. No, jeżeli nie posiadam majątku, to nie posiadam. Nigdy go nie posiadałem. Natomiast faktycznie żonę mam zamożną.
Całe życie się biłeś i nic nie zarobiłeś?
No widzisz, jak to jest. A Tyson, a Tyson, a Tyson, a Tyson, ile milionów, ile milionów, ile milionów miał, no widzisz.
Ale Tyson miał tylko przewagę. Tyson miał, ale przewagę. A ty wygląda na to, że nie masz dopływu żadnego.
No właśnie, Krzysiu, Krzysiu, ale wiesz, co mi się wydaje?
A to smutne strasznie.
Że ty cały smutne jest to, że ty promujesz bandytów.
Ale smutne.
I nie potrafisz, nie, smutne jest to, że ty promujesz bandytów.
Nie no, nie. Tutaj się nie zestawiajmy w ogóle. Posadziłeś na tronie szefa mafii pruszkowskiej. To w ogóle nie ma czego porównywać.
Smutne jest to, że promujesz bandytów i kryminalistów.
Natomiast słuchaj, takim przedsiębiorcą się nazywałeś. Ty nie masz meldunkù, nie masz samochodu, nie masz nic na siebie.
Ale jestem, ale nie, jestem, nie, jestem prezesem mma VIP.
W porządku. No super.
Więc nie możesz mi odmawiać przedsiębiorczości, jeżeli jestem prezesem mma VIP.
Nie no, jesteś zajebiście przedsiębiorczy, tylko nic nie masz.
No.
To powiedzmy jeszcze o tym piśmie.
Ale nie myślałeś, żeby tak...
Ale ty się nie zajmuj mną, tylko się zajmuj sobą.
Ale nie myślałeś o tym, żeby spłacić swoje długi?
Ale ty się zajmuj, ale ty się zajmuj sobą.
A nie chciałeś spłacić nigdy swoich długów?
Ale ty się zajmuj sobą.
Ale ja nie mam długów.
Ale zajmuj się sobą.
Ale nie mam długów. Ale nie chciałeś, bo...
Ale będziesz miał, bo zaraz przegrasz proces.
Właśnie...
I będziesz miał.
Rozumiem, ale musiałbyś mi takich procesów wygrać ze mną z milion, żeby wpadł w długi.
Tak?
Tak.
Tak, jesteś bogaty.
Tak, tak.
No to pięknie.
Natomiast problem w tym, że ty już nie masz nic i się zastanawiam, nie głupio ci trochę być osobą publiczną i nie płacić swoich zobowiązań?
Nie, nie głupio mi. Nie, nie głupio mi. Ale jaki zobowiązek? No który?
Te, które komornik próbuje ściągnąć.
No który? No to powiedz mi który.
20 tysięcy złotych przegrałeś?
Który? Z Martą Kosecką-Rawicz, która mnie obrażała przez 5 lat, ale posłuchaj, ale mówisz o tym zobowiązaniu, tak?
Tak. Ale przegrałeś czy nie? Ale przegrałeś? Ale przegrałeś? Jest wyrok sądu? Ale jest...
Marta Kosecka-Rawicz, tak?
No tak.
No to ci mówię, że 5 lat ta kobieta mnie obrażała.
Dobrze, ale jest wyrok sądu?
Nie wytoczyłem jej procesu, bo mnie Kostyra przeprosił telefonicznie, a ona mi po latach wytoczyła za jedno słowo i przypuszczenie.
A ona ci wytoczyła. Okej, i wygrała. I wygrała.
Wygrała dlatego, ponieważ mój prawnik nie złożył apelacji.
Okej. I wygrała. Okej.
Dobrze, a to powiedzmy jeszcze o takim społecznym...
Ale i co? I wygrała i nie chcesz jej nic zapłacić, tak? I udajesz, że wszystko jest nie twoje, że wszystko jest żony.
Nie, niczego nie udaję. Ja niczego nie udaję, ja niczego nie udaję. No ale nie, no, to właśnie o to chodzi, to właśnie o to chodzi.
Przepraszam. Przerwę, tylko chciałem się zapytać, czy nie chciałby pan zrezygnować z gali na rzecz tego, że przyjadą tutaj uznani sportowcy, zrobią zajęcia dla dzieci Marcin.
Ale przecież mogą przyjechać w inny dzień.
Okej, ale zadeklarowali się, że przyjadą tylko dlatego, kiedy pan zrezygnuje z tej gali.
Ale nie chcą przyjechać do skompromitowanego miasta.
Ale to jest ich sprawa, szkoda, że nie zauważyli Wielunia wcześniej, nie przyjechali wcześniej.
Ale nie chciałby pan tak społecznie się poświęcić, żeby tą galę przenieść albo...
Ale dlaczego ja się mam, ja nie rozumiem tego.
A dla dzieci.
Jeżeli, ale co dla dzieci? Co dla dzieci? Nie rozumiem pytania. Co dla dzieci?
Żeby się poświęcić i
Miałbym
Mogli przyjechać uznani sportowcy.
Ale oni mogą tu przyjechać i nikt im nie zabrania.
Tylko że zadeklarowali się, że przyjadą
No to znaczy, to tylko o nich świadczy. No wcześniej Wielunia jakoś nie zauważyli.
Chciałem zapytać mediów, zgodnie się z tym czujecie, że burmistrz dzisiaj ma do wyboru Marcina Możdżonka, Marcina Gortata, turniej esportowy i jeszcze mogę dorzucić, że ma do wyboru także przyjazd Tomasza Rożka, naukowca, na spotkanie z dziećmi, a mimo to być może wybierze galę sygnowaną przez szefa mafii pruszkowskiej. Czy społeczeństwo tutaj lokalne w Wieluniu jest właśnie za dokonaniem takiego wyboru? Jak to z waszej strony jest?
Prawda czasu, prawda ekranu. Trudno, co robić.
Oprócz słuchania pytań chciałbym też wam jako dziennikarz w tym momencie zadać pytanie, jak wy do tego podchodzicie, bo mnie się wydaje, że dla miasta dużo korzystniejszą opcją jest ta właśnie z uznanymi sportowcami i społeczeństwo, ale w jakich proporcjach?
A
Okej. A jak to pani wyliczyła?
No właśnie, a będzie pan przekonywał burmistrza, aby zrezygnował z tej gali.
jest pan
No, chciałbym usłyszeć, tak jak powiedziałem już na żywo to, co on wygadywał do kamery, bo trochę nie dowierzam, że można to wygadywać na poważnie. A poza tym tak, no, chciałbym usłyszeć, że rzeczywiście woli galę ze Słowikiem niż galę z Możdżonkiem, Gortatem, Tomaszem Rożkiem i kampę sportową. To jest oczywiste, że chciałbym takie pytanie zadać.
pan w stanie zrezygnować z gali pod jakimkolwiek pretekstem, pod jakimkolwiek argumentem?
Nie ma takiego powodu.
Panie Krzysztofie, burmistrz Paweł Okrasa sugerował, że być może pan z panem Najmanem jesteście w zmowie, że chcecie się nawzajem wypromować. Jak się pan do tego odniósł?
No, jest to żenujące pomówienie. Jakby być w zmowie z Marcinem Najmanem to nie jest coś, o czym w życiu marzyłem i co planuję. Szczerze mówiąc, to jest tak żałosne pomówienie ze strony burmistrza. Też w zasadzie nadaje się do sądu. Natomiast czy mi się chce go brać do sądu? Nie wiem. Mi się wydaje, że on jest w zmowie z Marcinem Najmanem. Jeśli on mówi o jakichś spotkaniach w hotelu, to bym się zastanowił, czy to oni się nie spotykają w hotelu, bo jego ruchy bardziej coś takiego sugerują.
Pozwoli pan, że zapytam Łódzka.pl. Nie wydaje się panu, że właśnie dzisiaj robi pan typową promocję dla gali Marcina Najmana, bo dzięki panu i dzięki Marcinowi Najmanowi przyjechało tutaj kilkudziesięciu dziennikarzy z całej Polski, którzy w tej chwili transmitują na żywo i to właśnie pan napędza tą galę.
Tak, i chciałbym, żeby to dobrze wybrzmiało, że osoby, które kupią dostęp do tej gali, są po prostu godne pogardy.
Mógłby się odbyć tylko po co była ta koronacja na mafioza, tak? Mógłby się odbyć tylko po co to była ta koronacja na mafioza, tak?
Chciałbym, żeby ludzie mówili na głos to.
Na gali.
Przyjechał.
Chciałbym, żeby ludzie mówili na głos to, że dość promowania mafii pruszkowskiej na celebrytów.
Jedyny sprawiedliwy przyjechał.
Pan pyta się, czy ja promuję, bo to w takim razie niczego nie można w Polsce krytykować, bo się to promuje, tak? Przy takim założeniu.
No ale krytykuje pan legalną działalność z jednej strony burmistrza, z drugiej strony pana Najmana.
To nie promujmy, nie krytykujmy żadnych patologii w Polsce.
To jest promowanie zachowań niewłaściwych.
Nie mówmy jako media o żadnych złych rzeczach, bo je promujemy. Nie mówmy nawet o tym, że nie wiem, że Prok za szybko jeździł samochodem, bo go promujemy i go nakręcamy, żeby jeździł jeszcze szybciej.
Więc to nie jest tak, że nic się nie stało, dlatego że to była po prostu promocja gangstera, tak?
Proszę
W ogóle
Pokazywanie, że
pana, jako
nic
bycie gangsterem jest fajne.
dziennikarze promujemy tak naprawdę
nie
No nie jest
każdą rzecz, przy
mówmy jako dziennikarze.
fajne i nie jest cool.
której się pojawiamy z kamerami, z aparatami.
No tak, ale wie pan co, pana pytanie jest trochę żałosne.
No nie wiem.
No Czy ja nie promuję gali? Nie, promuję zdrowe zachowania.
O, widzi pan? Żałosne, panie Krzysia, bo pan zadał pytanie.
Nie, nie pan jest żałosny, tylko pytanie jest żałosne. Musisz rozumieć, Marcin, sformułowania. To jest, wiem, język polski.
To może zadam panu inaczej pytanie, jeśli można.
Przyjechał, jedyny sprawiedliwy przyjechał.
W takim układzie, jeżeli to pytanie było żałosne, zadam pytanie inaczej.
Tak. Okej.
Nie uważa pan, że przyjeżdżając dzisiaj tutaj, dzięki temu przyjechało zarazem z panem kilkudziesięciu dziennikarzy, którzy będą promowali galę, ponieważ pan tutaj jest?
Mam nadzieję, że nie będą promowali gali, tylko będą mówili dość promowania mafii pruszkowskiej, bo to jest mój przekaz.
No pewnie, bo wszyscy umarli.
Ja nie mam zamiaru mówić o tej pseudogali.
Świadkowie.
Mam nadzieję, że burmistrz pójdzie po rozum do głowy. Ja nie reagowałem przecież, gdy Marcin na swojej gali organizował, nie wiem, walkę faceta z kobietą. To w ogóle nie reagowałem, gdy ogłosił, że jego rywalem będzie jakiś gangus z Pruszkowa. Natomiast sprawa Słowika to jest przekroczenie pewnych granic i uważam, że media w całej Polsce powinny o tym mówić i nie powinny być... Znaczy, możemy też tak robić, że powiemy, o coś jest złe, a potem nie zrobimy kroku do przodu i machniemy ręką i tak naprawdę wszystko się odbędzie, co się miało odbyć i nawet nie podejmiemy próby powalczenia o coś lepszego. Ale tylko nie o to chodzi, żeby raz coś powiedzieć do kamery, nagrać, a potem mieć wywalone i pójść do domu i patrzeć,
Ale niech pan nie zobaczy,
To powiedz mi,
że nic się nie wydarzyło.
jaka już blada ta ręka.
Teraz z panem rozmawiam, przepraszam bardzo.
dlaczego odbierasz prawo pracy człowiekowi, który konstytucyjnie ma to prawo zapewnione?
Z panem rozmawiam, ale nie z tobą. Nie z tobą, Marcin, teraz rozmawiam.
Ale odpowiedz na to pytanie.
Ale rozmawiam z panem, nie będziesz mi mówił, co mam odpowiadać, tak?
No bo nie umiesz odpowiedzieć, bo nie masz żadnej odpowiedzi na to.
Tak, nie, tak, Marcin, tak, nie umiem.
Nie masz żadnej odpowiedzi.
Marcin, nie umiem odpowiedzieć. Tak.
Dlaczego odbierasz prawo do pracy
Marcin, ale ja nie z tobą rozmawiam, tylko z panem. Ma pan jeszcze jakieś pytanie, czy nie?
Nie, na razie dziękuję.
człowiekowi, który ma to prawo zapewnione konstytucyjnie, a ty mu to prawo odbierasz.
Okej. Nie odmawiam mu prawa do pracy.
Panie Marcinie, może teraz
Odbierasz.
Odbieram mu...
pytanie do pana.
Tak.
Kiedy pan zorganizuje, zgodnie ze swoim wykształceniem, jakąś galę muzyczną, na przykład w Wieluniu?
Jakiś koncert symfoniczny, tak?
Na przykład. To jest pan po konserwatorium, zakładamy, że potrafi pan zagrać nie tylko na nerwach.
Pewnie i jakiś... Słuchaj, grałem w orkiestrze na kontrabasie, więc kto wie, może kiedyś zagram. Ale najpierw gala MMA.
A ja mam pytanie jeszcze, bo mówi pan, że zabranie to jest prawa do pracy.
Tak, tak. No Krzysztof tam
Chciałem zapytać, jaką funkcję pełni zatem pan Andrzej Z. jako pracownik MMA VIP?
ma pracę zdalną.
Ale jaką? Czy nie jest tak, że jego jedyną pracą jest danie twarzy tej gali?
Ale pan pozwoli, że zakres obowiązków, jakie Andrzej Zieliński w swojej pracy ma, no to już są kwestie umowy. Natomiast ma pracę, ma...
Ale cały czas mówimy o konstytucyjnym prawie do pracy, więc ciekawi jesteśmy, jaką rolę pełni, jakie stanowisko piastuje.
No tak, i on takie prawo ma.
Bo to nie jest tak, umówmy się szczerze, my nie kupujemy kitu o konstytucyjnym prawie do pracy, no bo wie pan co, bo może zamiast tego
Pracownika. Pracownika. A to szkoda, a to szkoda, a to szkoda, bo to nie jest kit, tylko to jest prawo. Ale to jest prawo.
tronu warto było tam...
Ale pan nie rozumie, że to był sketch, że to był żart.
Tak, no to, ale właśnie, to ja mam propozycję, panie Marcinie, mam super propozycję, która rozwiąże wszystkie problemy.
Pan tego nie rozumie?
Pan zamiast tego tronu wstawi tam Madejowe łoże, które według legendy sprawiło, że Złoczyńca Madej poszedł na dobrą drogę. Może tak lepiej byłoby, śmieszniej.
Może.
A nie promowanie jako tronu bossa mafii pruszkowskiej.
Może. W każdym razie konstytucyjne prawo do pracy ma każdy, a Krzysztof Stanowski odbiera konstytucyjne prawo do pracy każdemu Polakowi. No w takim.
Czy pan odebrał to prawo do pracy temu panu?
Oczywiście, że nie odebrałem, ale pani zadała
Jak nie odebrałeś, skoro
Chwileczkę, ja zadałam pytanie.
pytanie, więc się nie wtrącę. Oczywiście, że nie odbieram nikomu prawa do pracy. Moim zdaniem, gdyby Andrzej Z., pseudonim Słowik, był lider mafii pruszkowskiej, zamiast tronu od Marcina dostał miotłę, to ja bym bił brawo. Uważam, że tacy ludzie mają prawo wykonywać różne czynności, ale nie powinni być pokazywani jako celebryci i pewnego rodzaju wzory do naśladowania. Ich poprzednia działalność nie powinna być czymś, co można konsumować dzisiaj po latach i z czego można dalej żyć. Uważam, że jeśli ktoś wrócił na właściwą drogę, to nie wrócił w taki sposób, że dalej się przedstawia jako boss świata mafijnego i na tym chce zbijać kapitał. Pracy w Polsce jest całe mnóstwo, można zatrudnić się w różnych funkcjach, ale niekoniecznie w funkcji celebryty. Chciałbym widzieć bossa mafii pruszkowskiej.
Ale to nie ty będziesz decydował, kogo ja zatrudniam na jakie stanowisko.
Jeszcze raz podkreślę, ale nie przerywaj.
No.
Jeszcze raz podkreślę.
Ty
Nadal nie wiemy, jakie stanowisko.
Stanowiska nadal nie poznaliśmy.
se możesz stanowisko zapewniać w swoim kanale sportowym
Jeszcze raz podkreślę,
W takim układzie zapytajmy może, czy pan Zieliński będzie u pana pracował na miotle.
i możesz sobie promować bandytów.
że gdyby Marcin Najman dał Andrzejowi Z.
Zdalna praca na miotłę.
pseudonim Słowik miotłę i kazał mu swoje podwórze z liści oczyścić, to biłbym brawo. Niestety Marcin nie wpadł na to, tylko wpadł na to w swoim rozumku, żeby zrobić z niego celebrytę, bo uznał, że wtedy gala się dobrze sprzeda. Gratulacje, teraz gala jest to gala wstydu. Marcin jest nazwiskiem, które znowu się kojarzy ze wstydem. Mógł z tego ringu zejść jakoś tam, powiedzmy, jako taki trochę gamoniowaty zawodnik, który jednak zakończył karierę bez jakiejś hańby, ale tu niestety, dokładnie tak, ale natomiast tu niestety już poszło w hańbę i próba udawania, że to jest praca dla Słowika, to nie jest praca.
Mówi to człowiek nieskalany WF-em.
Usadzenie się na krześle i pokazanie, że byłem szefem mafii pruszkowskiej i do muzyki z Ojca Chrzestnego, to nie jest praca, to jest odcinanie kuponów ze sławy gangsterskiej, a niestety niechlubnej, a takiego odcinania kuponów być nie powinno, to powinna być część wstydu po prostu, a nie czegoś,
Niechlubnej.
Nie, to nie jest część
No pan
co dla ludzi.
wstydu.
Marcin mówi tutaj o hipokryzji.
To jest w tej chwili wylanie szamba na wielu.
Jest oczywiście, jest,
A jak pani na to patrzy, niech pani mi powie.
Ja już się wypowiadałam.
Ale ja nie słyszałem.
Jestem na nie. Jestem na nie. Wieluń jest zalany szambem, z którego my jako wieluniacy jesteśmy na ustach całej Polski. Wstyd, wstyd, jeszcze raz wstyd.
Tego pan chciał? Pytanie, panie Marcinie?
Czego?
No, żeby Wieluń był na ustach całej Polski?
Nie, no to Krzysiu nakręca,
Żebyśmy my wieluniacy musieli się oczyszczać z tego gówna, z tego szamba. Niestety, ale portale social media wszystko
No Krzysiu napędzi.
Brawo dla tej pani!
wyciągają.
Krzysiu napędzi.
Nie.
Czy
Nie. Napędził pan podpisując umowę na hali,
Kononowicz na prezydenta!
żeby wynająć halę, na której ćwiczą dzieci, gdzie ćwiczy Liga Centralna.
Niczego nie będzie! Tak jak pani chce i Stanowski!
To jest dla nas, wieluniaków, hańba.
No ma pani takie zdanie.
Brawo. Dziękuję pani bardzo. Uważam, że takie głosy są bardzo potrzebne.
Pani Kononowicz!
Ja jako dziennikarz z zasięgami mogę rozpocząć jakąś tam mini lawinkę, natomiast na sam koniec to mieszkańcy Wielunia muszą tutaj pokazać, co o tym sądzą i to mieszkańcy Wielunia są tymi, w których to wszystko uderza. Bardzo mi z tego powodu przykro, bo po głosach, jakie dostaję w swoich mediach społecznościowych, widzę, jak ludziom jest wstyd za to wszystko, co się dzieje, ale widzę też głosy poparcia i myślę, że jeśli ta sprawa się szybko skończy i skończy się tak, że tej gala się tu nie odbędzie, to będzie jakiś sukces całej społeczności, bo rzeczywiście miasto na to nie zasłużyło.
Niech pan się zapyta, ilu wieluniaków tu jest. Ilu? Niech podniosą ręce. Czy mają odwagę? Wieluń jest ciemnogrodem. Oni się boją. Po prostu się boją.
Boją się kogo?
Boją się opinii publicznej. Dlaczego ja się tego nie boję? Ktoś, kto tu wyrósł, stąd jest z korzeniami, nie boi się. Nie boi się mówić na głos, co sądzi. Ja się tego nie boję. Co mi zabiorą? Co mi kto zrobi? Emerytury mi nie zabiorą.
A jak pani odbiera argumenty burmistrza o przebaczaniu, o religii?
Szczerze? Jestem ateistą.
O, no i to chyba brawo i mamy wszystko wyjaśnione.
Jestem ateistą. Jestem ateistą z
Mamy wszystko wyjaśnione.
Tak, mamy wyjaśnione, że jest ktoś,
wyboru, bo mimo że wierząca,
Mamy
kto myśli
Obrońca Jasnej Góry cieszy się,
wszystko wyjaśnione.
racjonalnie.
że ma przed sobą ateistę.
rodzice mnie ochrzcili.
Czy będzie pan nawracał tą panią na chrześcijaństwo?
Nie, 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 nie.
Chcielibyśmy zobaczyć, panie Marcinie, sposób, w jaki pan nawraca na katolicyzm.
Dla mnie prawo rzymskie nie istnieje.
To chyba pan nie zobaczy.
Dla mnie istnieje prawo boskie, ale tylko dla mnie. A ateistą jestem z wyboru. Dlatego, że wiadomo, co kler robi.
I to by właściwie wszystko wytłumaczyło.
No ale nadal nie wiemy, jaki jest podział sił.
Następna czerna magia. Jaki jest podział sił?
Między za a przeciw.
Ale to ja tego nie jestem w stanie tu określić.
No, czy ktoś tu powie?
No.
Czy ktoś tu się wypowie?
Nie jestem w stanie tego określić.
Oprócz mnie?
Możemy, nie wiem, może, bo wy jako media możecie robić różne
Kto nie skacze, ten za galą?
sądy robić, natomiast chyba jasno w mediach społecznościowych jest pokazane, że to jest, nie wiem, 99 do 1, bo to Marcin może tu przyjechać z jakimiś tam 6 osobami zamaskowanymi, żeby przynieść jakiś transparent, ale to naprawdę no, nie ma znaczenia. Ci wszyscy ludzie nie przyszli tu po to, żeby wyzywać mnie od hipokrytów, tylko przyszli zobaczyć, czy naprawdę ta gala ma się odbyć, czy naprawdę to miasto zostanie zhańbione.
Ponad 600 osób już podpisało petycję przeciwko tej gali na internecie.
Okej.
Online, a zbieramy też podpisy papierowe.
W jaki sposób zamierza pan przekonać burmistrza Pawła Okrasę do tego, żeby jednak gala się nie odbyła?
Czy?
Czy ma pan jakiś argument konkretny?
Tak, no burmistrz, pierwsze.
Tak.